Wmawiają nam, że szczepionka na świńską grypę jest bezpieczna. Zostało jednak ujawnione, że 600 brytyjskich neurologów na wyższych stanowiskach otrzymało poufne listy zaadresowane przez rządowych przedstawicieli medycznych ostrzegających o nadchodzącej zachorowalności na syndrom Guillaina myślnik Barre, a w rezultacie szczepień na świńską grypę. List pochodził z Agencji Ochrony Zdrowia myślnik oficjalnej instytucji, która nadzoruje zdrowie publiczne. Owa agencja ostrzegła neurologów, aby być gotowym na wzrost ludności z zaburzeniem mózgu zwanym syndromem Guillaina myślnik Barra GBS, mogący być spowodowany przez szczepionkę. Neurolog na wyższym stanowisku zacytowany przez Daily Mail powiedział: nie wziąłbym szczepionki na świńską grypę z powodu ryzyka wystąpienia GBS. Nieźle nie. Rządowa Agencja Ochrony Zdrowia mówi 600 neurologom o przewidywanych efektach szczepienia, pomijając opinię publiczną. Centrale Zwalczania Chorób w Stanach Zjednoczonych oficjalnie przewidziały 30,000 poważnych oraz potencjalnie śmiertelnych reakcji na szczepionkę przeciw H1N1, utrzymując w tym samym momencie, że będzie efektywna tylko dla 3 z 10 biorców. Dane szacunkowe dla osób powyżej 65 roku życia są nawet jeszcze niższe. Możesz powiedzieć, że to było i jest równe paranoi, bowiem ludzie stojący za globalną konspiracją są kompletnie obłąkani pod każdym względem. To nie jest biurokratyczny obłęd, za wyjątkiem sposobu rozgrywania tego za pomocą użytecznych idiotów. W swoim centrum jest zimnym, wyrachowanym rodzajem szaleńczej żądzy masowego mordowania. Jak podkreślałem przez lata, te same rodziny, przewodzone przez Rothschildów i Rockefellerów, stworzyły i kontrolują Światową Organizację Zdrowia WHO, centrami zwalczania chorób CDC, Agencją do Spraw Żywności i Leków, także ich odpowiedniki na całym świecie oraz farmaceutyczny kartel lub jak kto woli Big Pharma. Instytucje te mogą wydawać się ze sobą niezwiązane, jednak wszystkie działają w tej samej drużynie, odpowiadając przed tymi samymi zwierzchnikami. Kierownictwa gigantów farmaceutycznych Baxter International, Novartis oraz GlaxoSmithKline zasiadały w komitecie doradczym do spraw szczepienia, które zalecało dokonanie masowych szczepień w lipcu. Firmy te działają jako jedno ciało. Baxter International z siedzibą w Illinois zostało zdemaskowane za spowodowanie skażenia wirusem ptasiej grypy materiałów do szczepionek wysłanych w 18 miejsc. Wirus został dostarczony przez Światową Organizację Zdrowia oraz zmieszany z wirusem grypy sezonowej, aby stworzyć teoretycznie śmiertelną kombinację. Ta pomyłka myślnik tak Racja myślnik została odkryta tylko wtedy, kiedy laboratorium w Czechach testowało materiał na fretkach, które potem wyzdychały. Teraz dziesiątki milionów publicznych dolarów, funtów i euro są przekazywane ponurym korporacjom jak Baxter i Novartis, aby masowo zaszczepić ludność świata. Bez względu na sytuację ekonomiczną, nigdy nie będzie deficytu pieniędzy, gdy wiąże się to z agendą przeznaczającą środki na masowe zbrodnie wojenne oraz masowe programy morderczych szczepień. Zabijanie ludzi jest wielkim biznesem, zapytaj producentów broni. Austriacka dziennikarka Jane Bürgermeister wniosła kryminalne oskarżenia do FBI przeciwko Światowej Organizacji Zdrowia, Organizacji Narodów Zjednoczonych, Barackowi Obamie, Rockefellerowi, Rothschildowi oraz innym, po tym, jak odkryła spisek zabicia populacji szczepionką na świńską grypę, oznajmiła, że ptasia oraz świńska grypa zostały stworzone w laboratoriach i wypuszczone do sfery publicznej w celu masowego morderstwa poprzez szczepienia. Jej załączony dokument Bioterrorism Evidence poprawnie utrzymuje, że WHO, OMS oraz producenci szczepionek jak Baxter i Novartis są częścią jednego systemu pod kontrolą wąskiej grupy przestępców. Finansują oni rozwój, produkcję oraz wypuszczanie sztucznych wirusów, aby usprawiedliwić masowe szczepienia bronią biologiczną w celu eliminacji ludności USA, a co za tym idzie, przejąć kontrolę nad własnościami, zasobami etc. Ameryki Północnej. Wąskie grono kryminalistów opisane przez Bürgermeister jest siecią krzyżujących się rodzin, jak Rockefellerowie oraz Rothschildowie, znanych jako Iluminaci. Spisek, o którym się wypowiada, jest oczywiście na skalę światową, nie tylko w Stanach Zjednoczonych. Novartis i Baxter zgłaszali patent na szczepionkę na długo przed inżynieryjnym wybuchem w Meksyku. Novartis złożył swój prowizoryczny patent w 2005 roku, który został zatwierdzony w lutym bieżącego. Natomiast Baxter zgłosił patent w sierpniu ubiegłego, który wszedł w życie w marcu tego roku, dokładnie przed wypuszczeniem wirusa w Meksyku. Aby rozkręcić tą całą machinę. Kolejność wygląda w następujący sposób: opatentować szczepionkę, wypuścić laboratoryjnie utworzonego wirusa świńskiej grypy, użyć kontrolowane oraz żałosne media do wywołania wśród ludzi paniki nad śmiercionośnie świńską grypą, rozkazać WHO, aby ogłosiła pandemię i zarządzać szczepienia całej rasy ludzkiej, rozprzestrzenić silniejszy, oporniejszy wirus rozprowadzany w szczepionkach oraz przez inne środki, powodując tym samym terror i histerię, aby upewnić się, że ludzie ustawią się w kolejce po ich specyfik z żywym wirusem.
O tak, i zmusiła rządy do wręczenia wam immunitetu prawnego od oskarżeń za skutki uboczne waszych szczepionek. Firmy farmaceutycznie nie podejmą się zabić i okaleczyć całych rzesz ludzi z zimną krwią, co taka ich robota, dokonywali tego rok za rokiem, odkąd Big Pharma została utworzona przez Johna D. Rockefellera, własność dynastii Rothschildów. Sean Ellison był chemikiem medycznym pracującym dla firm farmaceutycznych Ara i Biopharma oraz Eli Lilly. Jednak zrezygnował z powodu odrazy wywołanej na widok zastany od środka. Teraz promuje naturalne środki lecznicze pod nazwą Ludzki Farmaceuta. Właśnie wypowiedział się w artykule z tego tygodnia. Jako młody farmaceuta pracujący w chemicznych laboratoriach korporacji amerykańskich, zaobserwowałem, jak promowali rakotwórcze leki pod przykrywką antyrakowych środków Tamoxifen. Byłem także świadkiem farmaceutycznie uległych mediów, przekonujących światu, że depresja była chorobą i potrzebowano leczyć ją antydepresantem znanym jako Prozac. Zacząłem się zastanawiać, jak łatwowierne są masy. Reakcja na zastraszenie świńską grypą sama odpowiedziała. Amerykański badacz Patrick Jordan odkrył notatki służbowe w HOS 1972 roku. Objaśniają, jak zabić ludzi szczepionkami podkopującymi system immunologiczny, wstrzykując je i tworząc system odpornościowy reagujący tak silnie, aby pozbawić życia. Proces ten znany jest pod pojęciem sztormu cytokinowego. Wstępna faza rozprowadzania ostrych chorób zakaźnych w Stanach Zjednoczonych pasuje do miejsc procesów sądowych odnośnie szczepionek związanych z zarażeniami lokalnych społeczności homoseksualnych wirusowym zapaleniem wątroby typu B. Z kolei wstępny wybuch ospy w Afryce odzwierciedlił się masowymi szczepieniami z rozkazów WHO za pomocą szczepionki prawdopodobnie dostarczonej przez Novartis. Big Pharma i WHO są niczym maszyny do zabijania, a cmentarze świata są pełne ich ofiar. Łatwowierność może być z pewnością śmiertelna. Strach i łatwowierność, syndrom dziecka na rękach, jak ja to nazywam, zapewni, że ogromna ilość ślepych naiwniaków wystartuje do punktów szczepień w nadchodzących tygodniach lub miesiącach. Jednak świat jest znacznie mądrzejszy, aby dostrzec to, co się dzieje, niż jak to było 5, 10 czy 15 lat temu. Jest duża grupa ludzi, którzy potrafią przejrzeć przez te wszystkie kłamstwa. Oto cel, do jakiego zmierza państwo policyjne, a planem jest ustanowienie szczepionki obowiązkową. Właśnie już szybko zmierzamy w tym kierunku. To, co zaczyna wychodzić na jaw w Stanach takich jak Massachusetts, jest zaplanowane do wykonania wszędzie. Pułkowniku, znaleźliśmy niezastrzelonego cywila. Senat stanu Massachusetts zatwierdził ustawę o pandemii grypy S. 2028.
Która w obliczu jej wybuchu zakładał narzucenie faszystowskiej dyktatury przez gubernatora w każdej chwili. Jak wiecie, jest to plan, który chcą ukartować. Ustawa upoważnia stanowego członka Komisji Zdrowia, organy ochrony porządku publicznego oraz personel medyczny do gwiazdka szczepień ludności, gwiazdka wchodzenia na prywatną posesję bez zezwoleń, gwiazdka kwarantanny ludzi wbrew ich woli, gwiazdka aresztowanie bez zezwolenia każdego, kogo funkcjonariusz policji uważa za łamiącego nakaz kwarantanny oraz izolacji, gwiazdka więzienie lub mandat w wysokości $1000 za każdy dzień pogwałcenia nakazów z powyższego punktu. Podobne zarządzenia izolacji są wprowadzane w życie w stanach Waszyngton, Iowa, Floryda oraz Północna Karolina. Planowane jest wprowadzenie ustawy dla pozostałych stanów, podobnie jak na całym świecie, jeśli się na to zgodzimy. Wewnętrzny dokument rządu francuskiego, który wyszedł na światło.